Witam Was, kochani, serdecznie. Niedawno dostałem maila od pewnej osoby, bo po filmikach gdzieś tam pojawiają się różne pytania, zapytania i tak dalej. Jak mam czas i jest to możliwość, to odpowiadam. Dostałem maila z takim przyznaniem się, że rzeczywiście, może proszę ojca, ja jestem tak mało wierzącym człowiekiem, bo mam takie wątpliwości. Uwaga, dzisiaj chcę rozwiać pewną sprawę. Człowiek wątpiący jest już głęboko wierzący. Wątpiący dlaczego? Szukający, poszukujący. To jest ten człowiek, który jest w niedzielę w kościele, to jest ten człowiek, który wierzy w sakramenty, w jego moc i je przyjmuje, ale ma czasem po prostu moment, że pyta Pana Boga. Uwaga, z Panem Bogiem nikt nie zabronił nam nigdy się kłócić i sprzeczać, ale nigdy z tego nie rezygnujcie. Nawet gdyby ta rozmowa była pełna może żalu, łez, ale nie wolno z niej zrezygnować. Bo uwaga, Pan Bóg wie, co robi. Zatem, jeżeli jesteś może wątpiący, może poszukujący, wiedz, że jesteś na dobrej drodze, jesteś już głęboko wierzący. I przyjdzie czas, kiedy Pan Bóg się o ciebie upomni, jestem tego pewien. Zatem wszystkim tym, którzy mają problem z tym, że może słaba jest ich wiara, nieważne jak ona jest, słaba, mocna, jakakolwiek, trwajcie, módlcie się, resztę zrobi Pan Bóg. Nie poddawać się, nie wolno. Pan Bóg cię potrzebuje i On chce zdziałać cuda w twoim życiu. Czy ty mu na to pozwolisz? To jest pytanie. Bo cały problem, czy całe piękno Pana Boga jest w tym, że tak się zakochał w człowieku, że dał mu wolną wolę. A to On wybiera i to On decyduje. Zatem decyduj dobrze i pamiętaj, poszukuj, kłóć się, dyskutuj, rozmawiaj, pytaj, ale zawsze z Panem Bogiem. Wszystkiego dobrego, radosnego dnia.